Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie na cotygodniowej pogadance. Cieszę się, że dzisiaj znowu do Państwa mówię. Bardzo się za Wami stęskniłem, Państwo pewnie za mną też. No ale mamy taki sezon wakacyjny, więc będziemy trochę w kratkę. Za tydzień też nie wiem, czy będziemy, ale o tym za chwilę. Proszę Państwa, bardzo się cieszę za wszystkie wpłaty, za maile, które Państwo dają, za te grosiki, na też tego drona, którego tam zbieramy i na nasze różne poszukiwania, o których też potem tam powiem. Także dziękuję za wszystko. Proszę Państwa, to miłe znowu mówić, nie? Fajnie. Ktoś tam napisał, to nie będzie pogadanki, ja, ja słucham. Nie, to było inaczej. Jedna pani napisała, każdą mi pogadanki słucham, dlaczego nie ma teraz? No, gdyby słuchała każdej, to by wiedziała, że teraz nie będzie, tak? Ale tak to jest, proszę Państwa. Także jeszcze raz, łapka w górę, w dół, jak się podobało, lajkujmy, tam podbijajmy, czy subskrybujmy, udostępniajmy, bo to nas rozwija, to nas poszerza. Proszę Państwa, dużo się zadziało w tym tygodniu, jak w każdym, tak, ale to już dwa tygodnie, więc naprawdę dużo się zadziało i zacznę od czego? O, może od mm, kontaktu z Edwardem Gierkiem. Hmm. Długo się zastanawialiśmy, tak, czy w ogóle to zrobić, czy w ogóle zadziałać, czy, mm, czy to będzie dobry przekaz, jak go odbiorą niektórzy, czy nie powiedzą, że sięgnąłem do, do, do jakiegoś czegoś niefajnego. Ale muszę powiedzieć, że ten przekaz okazał się takim bardzo fajnym przekazem, spontanicznym zresztą, warto go posłuchać. I z perspektywy czasu ludzi takich jak my, naszego pokolenia, myślę, że bardzo duży ma to sens. A oczywiście my możemy go tutaj osądzać, my możemy mu tam dać łaty, możemy mu założyć wór na głowę pokutny i tak dalej. Wszystko możemy mu zrobić. Ale myślę, że każdy z nas tamtej epoki był gdzieś pokrzywdzony, był gdzieś e, przez ten reżim jakby trochę no, zaszufladkowany. Oczywiście mogliśmy się nie poddać i nie poddawaliśmy się. Wielu to przepłaciło życiem, jak e, Przemyk, którego znamy, który zginął. Ale on chyba najbardziej był takim rozluźniającym, że tak powiem, to wszystko. No ale to dużo by o nim mówić. Zapraszam do kontaktu.
Proszę Państwa, kiedy robimy kontakt na przykład właśnie z Edwardem Gierkiem, kiedy robimy kontakt na przykład z, nie wiem, Rockefellerem, o, czy z kim tam jeszcze, komentarze są takie ultra średnio, że tak powiem, różne, prawicowe, lewicowe, ale takie, powiedziałbym, bardzo przystępne. No, ktoś tam napisze, jakiego bio mam dealera, bo też by chciał tak widzieć, ale to jest jeszcze do przyjęcia. Natomiast jeżeli robimy kontakt z jakimś świętym typu Ojciec Pio albo Jan Paweł drugi, tu się dopiero zaczyna chucpa, tu dopiero diabeł zaczyna machać ogonem. Proszę Państwa, ja się nie spodziewałem, tak, ja się nie spodziewałem, że kontakt z Janem Pawłem drugim wywoła taką dyskusję, o prawie że narodową. <laughs> Niestety nie do końca e, taką dyskusję, jakby to powiedzieć, e, fajną, uczciwą, merytoryczną. Proszę Państwa, ja mam sztab ludzi, którzy odpisują tam. Ja nie zawsze odpisuję, więc jeżeli ktoś myśli, że ja odpisuję, nie, nie. Ja mam tam sztab ludzi. Są ludzie, którzy odpisują, którzy też gonią różnych, bo nie pozwolimy wylewać, no, pomyjów, tak? Proszę Państwa, jeżeli ktoś pisze, a kto to był Jan Paweł drugi, bo gostka nie kojarzę, to ten ko- komik? No proszę Państwa, no, no, no śmieszne. Ktoś tam pisze, że a to chodzi o tego Żyda i masona. No proszę Państwa, nie mamy szacunku. Ale wiecie, jak to mówił Bismarck? Dajcie Polakom władzę, a nie będziemy musieli już nic robić. Sami się pozabijają. I nie tylko chodzi o władzę. Wiecie Państwo, przekaz jest bardzo ładny, bardzo piękny, ale to, co się wylało tam potem, to niech Państwo sami sobie te komentarze przeczytają. Ja nie chcę cytować, bo niektóre są naprawdę obraźliwe. Proszę Państwa, ale tak działa zło, to jest zło, tak? Bo mówię jeszcze raz, powtarzam, jeżeli mamy kontakt z Edwardem Gierkiem, gdzie możemy się nie zgadzać, gdzie możemy tam na komunizm pojechać, jest nawet przyjemnie, fajny facet, dobry gość, prawdziwy patriota. Jeżeli mamy kontakt, nie wiem, z Einsteinem, dziwak, wariat, on tam wiele wiedział, miał kontakty z kosmitami, wszystkiego pan nie powiedział, ale dość miło. Jak się tylko zaczęło z ojcem Pio albo z Janem Pawłem drugim, no to się posypało na H, na P, a ludzie między sobą jak się nawzajem ponazywali miło. Uuu, gdy Państwo tam widzieli. Kończę. Nie będę o tym opowiadał. Proszę Państwa, to jest tak. Punkt widzenia od punktu siedzenia. Co zrozumieliśmy, tośmy zrobili. Trochę jesteśmy jak te dzieci. Ale dzieciom wybaczamy, bo ojciec mówi do dziecka tak: synu, pomalowałbyś wreszcie okna. Dobrze, tato. Mija godzina, wraca syn i mówi: tato, a czy framugi też pomalować?
Ale to było dobre!
No to właśnie takie rozumienie. Proszę Państwa, no i kolejny odcinek Ambasador Zaświatów poziomy.
Właśnie, mówię tutaj o różnych poziomach, warto ten film obejrzeć i to jest taka kolejna wrzutka, tak, bo są krótkie filmiki, ale bardzo treściwe, sensowne. E, więcej jest to opisane w mojej książce, która, o której zaraz powiem. E, proszę Państwa, poziomy, to znaczy na jakich poziomach będziemy tam się znajdowali, tak? Od czego to zależy? Czy spotkamy naszego ojca? Czy jeżeli ktoś był bandytą, czy będzie obok nas? Czy jeżeli matka miała syna łobuza i odeszła, czy będzie mogła po niego wyjść, czy się z nim spotka, et cetera i tym podobne różne rzeczy. Więc proszę Państwa, zapraszam do filmu o poziomach. Ambasador zaświatów, poziomy. Bardzo się cieszę, bo tutaj też te komentarze są takie całkiem przyjemne, przyjazne, nie ma wulgaryzmów. Jak powtarzam, tylko przy tamtych filmach, kiedy poruszamy świętych, zrobiła się jakaś bardzo dziwna rzecz. Bo proszę Państwa, bo jakby to powiedzieć, my się boimy wiary w Boga. My się boimy powiedzieć, że wierzymy w Boga, tak? Bośmy obrali stereotyp. Ktoś napisał, a gdzie szukać tego Pana Boga? No, w ludziach, wszędzie, w powietrzu, wszędzie jest Pan Bóg. Eee, ktoś napisał, e, że jestem kupiony przez watykańską mafię. Proszę Państwa, Bóg, wiara, miłość to nie jest watykańska mafia, to, to komuś się coś pomyliło. Ludzie przestali chodzić do kościoła, no może nie chodzi o kościół, przestali wierzyć także w Boga, bo nasłuchali się, napatrzyli się, co robili gdzieś tam księża. Proszę Państwa, wrócę na chwilę, to dramatyczne jest, eee, o Kanadzie. Znowu tam coś odnaleźli, tak? No i chucpa na kościół, na wszystko, dziady, łajzy tam, przejechali się po nich równo. Wiara w Boga została już w ogóle wykasowana. Proszę Państwa, a to niesamowite, że ludzie tak bardzo nie potrafią myśleć, nie potrafią wejść w historię. Przecież cała Ameryka, całe Stany Zjednoczone są na krwi zbudowane. I nie to, że księża mordowali. No też kiedy tam przypłynęli, prawda, kto przypłynął? Kolumb, tak? I tam zaczęli chrystianizację. No to inna sprawa. Ale proszę Państwa, generał Pershing i cała reszta mordowali Indian, zamykali w rezerwatach, palili, gwałcili, wieszali na drzewach, palili całe rezerwaty. Państwo znają filmy, Państwo znają to z historii, nawet by chociaż z tych takich banalnych, tkliwych, romansowych westernów, tak? Ale Państwo wiedzą, co tam się działo, prawda? Wielkie bitwy, wielkie zwycięstwa przed y, Apache, niszczenie Siuksów, Apaczów. I nikt o tym nie mówi. I to w porządku. I tu nie ma niczego złego. Jakoś tak dziwnie to wymiatamy. Natomiast Kanada stała się takim um, zalążkiem zła, no bo tam jakaś siostra, nie wiem, Celestyna chodziła i mordowała dzieci. Proszę Państwa, świat jest zbudowany na krwi.
I musimy sobie to zrozumieć, że Pan Bóg nam tego nie dał. Myśmy sami sobie to zrobili. Jeżeli osądzamy Kanadę i Boga przez Kanadę, to osądźmy także Boga poprzez całą Amerykę. I siedemnasty, osiemnasty wiek, prawda? Obejrzyjmy sobie nawet książki, poczytajmy Karola Maja, Winnetou, tak? Ale obejrzyjmy inne, Skarb w Srebrnym Jeziorze, e, poczytajmy sobie nawet książki e, naszego, bardzo gdzieś zapomnianego pisarza, Szklarkowski, on był tak, dobrze mówię? Oj, chyba coś pomyliłem, ale to wybaczcie mi Państwo, natomiast chodzi Tomek wśród Indian, tak, Tomek wśród stepów, tam dowiemy się wszystkiego. Historia jest niestety mroczna. I proszę Państwa, bo to tak wyróżniono ich wszystkich i zrobiono. Co jest wyróżnienie? Z wyróżnieniem. Żeby nie wchodzić w ten temat tak głęboko, przychodzi Jasio do domu i mówi: tato, powinieneś się cieszyć, ja zostałem wyróżniony. No brawo! A jak to wyróżniony? No bo pani powiedziała, że cała klasa to są głupki i matoły, a pokazując palcem na mnie powiedziała, ty jesteś największy.
Ale to było dobre!
Proszę Państwa, no cóż, pogoda, wakacje, miło, przyjemnie. Wreszcie mamy prawdziwe lato, tak? Nie mamy tych diabelskich, jak to mówię, upałów. Proszę Państwa, to co wydarzyło się w lipcu, jak pogoda zaszalała, powodzie w Niemczech, e, pogodzie, powodzie w Holandii, e, kataklizmy w Austrii, no i u nas te trąby powietrzne. Kiedy słucham naszych a, rodowitych a, jasnowidzów, ho, którzy wieszczą nam już trzecią wojnę światową, którzy mówią, że już trzeba schodzić do schronu, a to się ciągle nie sprawdza. Dlaczego nie powiedzieli o tych wszystkich anomaliach pogodowych? Dlaczego nie powiedzieli, że będą takie rzeczy? Że od trzystu lat nie było takiej powodzi w Niemczech? Dlaczego tego wszystkiego nie pokazują? Dlaczego nie mówią o powodzi teraz w Chinach, która jest, która pustoszy całe Chiny? Eee, no to sobie Państwo odpowiedzą sami na to pytanie. Ale taka jest pogoda. Na szczęście jest to taka normalna letnia temperatura. O, proszę Państwa, sezon ogórkowy. Państwo wiecie, jak to się nazywa sezon ogórkowy, tak? To tak się zawsze to przyjęło się, takie utarło. Co to zawsze pod koniec lipca tam szalało? Zawsze szalała Iwona Wieczorek. To był taki, a, taki po prostu, jakby to powiedzieć, no, no taki wakacyjny, taki wakacyjny spektakl się robił. No, wielu już zwariowało na punkcie Iwony Wieczorek, to na pewno. Zawiesili się na niej. A jak się nic nie wydarzyło, tak się nie wydarzyło. Eee, pamiętacie Państwo przy Iwonie Wieczorek, jak to jeden ze znanych detektywów już wyciągnął rzeczy, nóż, wszystko już, a co tam się nie działo, praca się leciała i cisza. I już nie ma. Znowu szukamy dalej Iwony Wieczorek.
Proszę Państwa, więc ten sezon ogórkowy teraz trochę osłabł, ta Iwonka gdzieś już nam osłabła, e, różne inne rzeczy teraz mamy. E, jest teraz w modzie Kossakowski i ta druga e, Wojciechowska Martyna, ledwo się pobrali, już się rozeszli i ciągle. Proszę Państwa, czy Was nie denerwuje, bo mnie denerwuje, na przykład e, przeglądam e, w komputerze, no co ja tam przeglądam w komputerze, no patrzę na różne rzeczy tam, bo zawsze sobie wchodzę na te portale, Onet i tak dalej i piszę. Martyna Wojciechowska wygadała się, dlaczego nie jest z nim. I tylko tyle. I wchodzisz, nic tam nie ma, jakaś żebrana taka, jakaś pisanina. Albo Kossakowski wreszcie wyjawił tajemnicę. Jaką to jest żebranina? I tym żyje świat. No, proszę Państwa, koronka jest na razie jeszcze na wczasach. Ale już kończy się opalanie. Ona już kończy wczasy, bo już rządzący tam mówią, że nadciąga koma trzy. A już leci. Mało tego. Cała ta loteriada nie wyszła do końca. Punkty szczepień podobno likwidują, bo się nikt nie chce szczepić. Może z Państwa ktoś wygrał w tej loteriadzie, nie wiem, szczoteczkę do zębów, wibrator, znaczy, <laughs> dobra, pójdźmy dalej. Może ktoś wybrał, nie wiem, um, jak to się mówiło, tak, e, wygrał pan toster. Na wtyczkę trzeba jeszcze powalczyć, żeby do prądu podłączyć. Nie wiem, co kto Państwa wygrał, tak? Proszę Państwa, znowu się kolejna fala szykuje, teraz będzie delta, znowu jakaś loteriada, znowu coś tam. Czy Państwo nie uważają, że my jesteśmy na arenie jakiegoś cyrku? Takiego cyrku, nie wiem, no był kiedyś taki modny cyrk Zalewski, tak? No może my jesteśmy na arenie cyrku, w Julinku. Coś jest nie tak, proszę Państwa. I powtarzam jeszcze raz, że mi żadna tam łachmyta nie mówiła, że ja się naśmiewam z choroby i chorych. A jeśli jest choroba, są chorzy. No tylko może nie tak. No proszę Państwa, no ludzie. Proszę Państwa, my się szczepmy miłością. My się szczepmy miłością Boga. Bóg jest ponad wszelką głupotę ludzką. Kto się, kto wierzy w Boga, ten się nie boi śmierci. Był taki okrzyk kiedyś, taki e, huzarów czy kawalerzystów. Ale coś w tym jest, proszę Państwa. Ja wszystkich zapraszam na spacer do lasu, bo to zdrowie. Wyjdźmy, przejdźmy się, póki jeszcze możemy. Um, pochodźmy nad wodę, nie wiem, wciągajmy to powietrze, które jest jakie jest, ale lepsze od tego, które gdzieś tu mamy między blokami, tak? Wyjdźmy czy w domu. Proszę Państwa, no trzeba coś zrobić. No, ludzie boją się śmierci, bo, bo zarazka, bo to, bo zarazki, bo to, bo tamto. Ale zaświaty to jest zupełnie inny świat. Jest taka sytuacja, że pani w klasie mówi do Jasia: Jasiu, powiedz no klasie, czy ty wierzysz w zaświaty? Jasio taki zdezorientowany mówi, nie rozumiem dlaczego. No bo ja dzisiaj widziałam pod szkołą twojego dziadka, na którego to pogrzebie byłeś tysiąc, y, tydzień temu. Prawda? Bo powiedział, że i na pogrzeb dziadka dziadek przyszedł pod szkołę. Tak. No więc to było takie małe oszustwo. Ale tak to wygląda. Więc, więc, więc nie bójmy się tego wszystkiego. Proszę Państwa, to jest coś niesamowitego.
Proszę Państwa, ja <laughs> mówiłem ostatnio o ogarniętych inaczej, tak? Ktoś się obraził, napisał w komentarzu, jak pan może w ogóle mówić o ludziach w taki sposób. No proszę Państwa, to nie, że ja śmieję się z kogoś, tak? Ja tylko pokazuję, jaki jest przekrój ludzi, kto do mnie pisze. Ja chcę powiedzieć, że ogarnięci inaczej mm, po prostu nie będą e, brani pod uwagę. To znaczy, mm, jacyś na, bardzo nawiedzeni, jacyś bogobojni, e, to znaczy, ja wierzę w Boga, żeby było jasne, ale bogobojni to tacy nawiedzeni, którzy mi tam wykłady z Biblii cytują, e, którzy mówią, że mam się kąpać gdzieś tam w jakiejś e, święconej wodzie. No nie, proszę Państwa, to są ogarnięci inaczej. Ja będę o tym mówił. Jak ktoś się obraża, to znaczy, że ty jesteś ogarnięty inaczej. Ja się nie naśmiewam. Eee, ktoś ostatnio obraził się też na mnie, czy wytknął mi. Proszę Pana, Pan tak pięknie mówi o miłości, o dobroci, mm, pomaganiu. A jak do Pana się zgłosiłam i powiedziałem, że nie mam pieniędzy, czy jestem jakaś w danej sytuacji, Pan mi nie pomógł. Znaczy, że chodzi tylko o pieniądze. Otóż, proszę Państwa, to nie jest tak. Tylko bardzo często ludzie piszą anonimy. Nie czytam anonimów, a właściwie moja sekcja, która tam pracuje, nie czyta anonimów. Odrzucamy anonimy, odrzucamy jakieś niki, miki, fiki. Nie ma tego wszystkiego, proszę Państwa. I ktoś jest obrażony, albo pisze ktoś do nas, żeby zrozumieć, żeby skalę zrozumieć tego. Eee, podam dwa przykłady. No i proszę Pana, zmarła mi moja córka na raka. Tragiczna sytuacja, zostawiła dwoje małych dzieci. Ojca nie ma, bo dawno poszedł. Ja muszę ten cały dom utrzymać. Chociaż dwa słowa od córki, proszę Pana. No, nie wiem, czy będę mogła dojechać. Może uzbieram coś wpłacę, ale wie Pan, nie ma sprawy. Robimy przekaz od córki, jest dobrze, jest fajnie, nie musi płacić. Czuję to, córka mówi pięknie, matka się wzrusza. Następna historia. E, proszę pana, jestem biedna, nie mam pieniędzy, mam męża kochanka i taki trzeci się pojawił. Co pan może mi doradzić? No nie, no to skala jaką mamy, no no nie, no to, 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 to chyba rozumiemy, tak? I ktoś mi potem zarzuca, że ja nie chcę jakiejś sprawy, e, że tak powiem, e, rozpatrzyć. Powiedziałem, tam jest zespół ludzi i też Grzegorz, albo zwłaszcza Grzegorz, którzy rozpatrują te sprawy, pracują. Ja dostaję już materiał surowy, gdzie mam opracować. No jeżeli ktoś uważa za priorytetową sprawę sprawdzić, czy kochanek się sprawdzi, ale nie mam pieniędzy, no to trudno, no to nie będzie. No skala jaka jest, powiedziałem, tak?
Proszę Państwa, kończy się już nagranie audiobooka, czyli projektujemy teraz okładkę, jak ja mam wyglądać, no znaczy tak ładnie, no dobra, <laughs> jak ja mam w ogóle wyglądać, żeby to też przyciągnęło ludzi. Już żeśmy też poprawili książkę całą, bo to trzeba korektę jeszcze wrzucić było. Już poszła i jeszcze będzie ostateczna, jakby pokazano nam korektę książki, klepiemy, idzie do druku. Na koniec września już będzie, ludzie się pytają, gdzie ją kupić, spokojnie, Państwo się wszystkiego dowiedzą. Na razie ona jeszcze jest jakby ciągle w druku, ale już bliżej niż dalej. Proszę Państwa, ja, ja cały czas pracuję, ja cały czas działam, ja cały czas robię to, co robię i e, nie przestaję. I otóż w tym tygodniu, właściwie w ciągu tych dwóch tygodni, były sprawy, gdzie pewna pani przyszła i dowiadywała się o swoją siostrę. Siostra została zamordowana, to znaczy nie uznano jeszcze, że została zamordowana, ale została zamordowana. Siostra jakby mówiła poprzez przekaz, co się stało, jak to wyszło. To niesamowite, kiedy z tamtej strony zmarli odkrywają tajemnice, które dla nas są zaciemnione. To niesamowite, jak zmarli mówią o tym, co się im przydarzyło, tak? I opowiadają w sposób bardzo czasem dramatyczny, czasem bardzo brutalny. Przekaz był niesamowity. Nie chcę o nim mówić, ponieważ to się toczy śledztwo i nie chciałbym tutaj, żeby ktoś sobie do czegoś to przyporządkował. Te sprawy, które tutaj się toczą, są niesamowite i ci zmarli, którzy do nas opowiadają, tak? Były też dwie siostry z mamą, gdzie ich brat zmarł w tragicznych warunkach w szpitalu. Dlaczego mówię w tragicznych warunkach? Proszę Państwa, o tym trzeba powiedzieć. O tym się powinno mówić, o tym się powinno chyba nagrywać oddzielne odcinki, ale ja już nie mam czasu gdzie i kiedy. Człowiek spadł z drzewa. No spadł z drzewa. Potargał, chciałem powiedzieć potargał, poharatał się bardzo. Wszystko go bolało. Zabrało go pogotowie. Okazało się, że ma problemy z kręgosłupem, ale także ma problemy z nerkami. Z nerkami miał zawsze problemy. Przestały mu działać nerki. Rozmawiał przez telefon, był w szpitalu. Przy przyjęciu nie stwierdzono koronawirusa. Potem przekazano, że ma koronawirusa. Rozmawiał jeszcze przez telefon, później telefon zamilkł. Matka stała pod drzwiami szpitala, jak w czasie wojny, i czekała na każdą informację. Przynosiła soczki, przynosiła wodę, żeby dać swojemu synowi. Pielęgniarki brały, wiedząc, że on już jest pod respiratorem, jest nieprzytomny. Ale soczki brały, wszystko brały. E, poprosiła, czy mogą naładować jego telefon i dała dwadzieścia złotych, żeby doładować telefon na kartę.
Pielęgniarka wzięła dwadzieścia złotych, nie doładowała telefonu. No bo komu, jak on leżał nieprzytomny. Proszę Państwa, to straszne, to skandal. Wszyscy brali, ale wiedzieli, że już tam leży. I teraz ktoś mówi, że ja na przykład biorę pieniądze. No ludzie kochani, zastanówmy się, co tam się dzieje. Oczywiście nie zrobili nic, nie leczyli go, nie zadziałali w ogóle, nawet go nie dializowali. Wojskowy szpital w Krakowie. Wypisują go z tego szpitala do następnego. W wypisie jest, pacjent jest przytomny, zabierany do szpitala. Szpital, który go przyjmuje, pisze, pacjent jest nieprzytomny i w agonii. Dwa dni i umiera. Był kontakt z tym człowiekiem, bardzo wzruszający, bardzo straszny ten kontakt był. Bardzo dobry, bo jemu jest po drugiej stronie dobrze, ale to, co przekazał, że szpitala, jak go potraktowali, to wszystko, proszę Państwa, no scyzoryk otwiera się w kieszeni. Ludzie nie mają empatii. Przecież mogła powiedzieć, nie, nie, niech pani nie, nie ładuje telefonu. Nie, nie, te soczki może damy tam gdzieś dzieciom. Nie, brali wszyscy, tak, on, on pije soczki, telefon mu naładujemy. Niesamowite. Proszę Państwa, no i udało się, trwało to trwało, ale udało się, mamy wpis w K R S-ie od szesnastego lipca, haha, już mamy odpowiedni, prawda, adres. Czyli, proszę Państwa, jaki mamy adres? No ja go ciągle powtarzam, ale przypomnę. Nowy Świat trzydzieści trzy, lokal trzynaście zero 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 dwadzieścia dziewięć Warszawa. Jest prawidłowy wpis, trwało to od końca kwietnia, ale udało się. Czy za tydzień będzie pogadanka, tego jeszcze nie wiem. Będziemy na wyjeździe. Może z tego wyjazdu coś tam zrobimy, może damy pogadankę, zobaczymy. Ale już się z Wami stęskniłem, już myślę o kolejnej pogadance. I tak na koniec dowcip jeszcze teraz tego wszystkiego. Otóż, jak ja zawsze powtarzam, punkt siedzenia od punktu widzenia. Jedzie facet tramwajem i ma paczkę. To są dawne czasy. To przychodzi konduktor i mówi tak, proszę pana, bilecik jest, jest, za paczkę bilet jest. Za taką małą paczkę, jaki bilet? Skoro to taka mała paczka, to niech pan ją powiesi na guziku i dalej jedzie. Jak takie wielkie pakie wieszać na guziku, pan oszalał?
Ale to było dobre!
Proszę Państwa, no cóż, yy, życzę miłego, udanego urlopu i wypoczynku dalej, tak, ponieważ no, pogoda jest fajna, sprzyja nam. Nie wiadomo, ile będziemy mogli się jeszcze pobawić, także życzę Wam wszystkiego dobrego. My cały czas działamy, pracujemy, proszę Państwa, e, zbieramy na drona, jak Państwo wiecie. Ktoś napisał, e, zamiast żebrać, by z własnych pieniędzy kupił drona, a potem dodał, po co ci dron i tak dalej. Opuśćmy to, komentarz zbędny. Proszę Państwa, no sześćset złotych zebraliśmy na Facebooku, dobrze mówię, tak, na Facebooku. E, mamy właśnie tysiąc sześćset złotych już na drona. tysiąc złotych także ofiarował nam nasz przyjaciel z Chicago, Michael.
Dziękuję bardzo w imieniu stowarzyszenia, ale wszystkim tym, którym pomożemy przez drona, tak szukać zaginionych. Także proszę Państwa, jeżeli ktoś chce jeszcze wesprzeć tą akcję, będzie nam bardzo miło. Proszę mi nie mówić, z czego ja mam wziąć pieniądze, że sam powinien go kupić czy nie kupić. To są zbędne komentarze. Obyś nigdy nie musiał być w sytuacji, że będzie trzeba Cię szukać dronem. Obyś nigdy nie był w sytuacji, że będzie trzeba do mnie zadzwonić, abym powiedział, e, gdzie jesteś. Tak? Obyś nigdy nie musiał trafić w takiej sytuacji. E, proszę Państwa, no działamy, robimy, poszukujemy. Proszę Państwa, co do poszukiwań, trochę jesteśmy tacy nadszarpnięci tymi poszukiwaniami, jak powiedziałem, bo to wszystko jest takie trochę no, bardzo dziwne, nie zawsze to nam wychodzi. Przyznajemy się bez bicia. Ja się przyznaję bez bicia. Jeżeli ktoś mówi, że jest stuprocentowym jasnowidzem, że znajduje, że ma tylu znalezionych, kłamie, że nie ma możliwości lub jest geniuszem i trzeba go wtedy wozić w papamobile jak geniusza. Proszę Państwa, nie jest to możliwe. Nie wierzcie w takie rzeczy. Nie dajcie się nabrać, że jasnowidz wam powie, leży tu, to, to się wyda... Nie. Jestem jasnowidzem. Ale proszę Państwa, oto sytuacja. Poszukiwaliśmy człowieka, który zaginął. Powiedziałem, że nie żyje. Powiedziałem, że jest przy wodzie, przy jakimś jeziorze, niedaleko. Po długich, długich miesiącach okazało się, że nie żyje. Oczywiście, tak tu się trafiło, ale nie jest przy jeziorze, tylko był w ogóle w innym miejscu, dość bardzo daleko od tego miejsca. O, gdzieś tam nad morzem, no też może przy wodzie. Widzicie Państwo, nie wszystko się sprawdza, nie wszystko da się zrobić. No, da się powiedzieć, czy żyje, czy nie żyje. Tak, i tu trzeba to powiedzieć, żyje, nie żyje, co się wydarzyło. Natomiast tym miejscem, trafianiem, więc jak ktoś powie, że on trafi, absolutnie nie wierzmy w takie rzeczy. Nie mamy cudownych umysłów, nie jesteśmy bogami. Proszę Państwa, ja pracuję normalnie, ja przyjmuję ludzi. Ja pomimo całych tych szaleństw jestem dla Państwa otwarty. E, można przecież mailowo, e, można przecież, e, jest Facebook. No, wróć, a już się Państwo ucieszyli. Facebook nie jest formą kontaktu, ale na Facebooku można napisać coś ciekawego. Ja powiedziałem, ani pod filmami, ani na Facebooku ja nie działam, ja nie odpisuję, mam od tego sztab ludzi, mówię sztab ludzi, jest Grzegorz, który to robi. Ale też, proszę Państwa, żeby ktoś mi nie zarzucił, że to bezwiednie się dzieje, że ja w ogóle nie wiem, co tam kto pisze. Otóż, proszę Państwa, każdy wpis jest jakby przeze mnie sprawdzany, konsultowany. Ja nie mam czasu, to jest inna sprawa, tak? Więc czasem te dyskusje tam się tworzą poza mną, ale generalnie większość tych wszystkich wpisów ja akceptuję. Tak, odpisz, tak napisz, bardzo dobrze, że tak napisałeś. Tak tu chodziło czysto o Boga, tak? Więc, więc tak to, tak to, proszę Państwa, jest. No więc jest, proszę Państwa, WhatsApp, jest, proszę Państwa, Skype. Śmiało proszę pisać, rozmawiać. Ale oczywiście na anonimy jeszcze raz nie odpowiadamy, chociaż imię, chociaż niech ktoś się podpisze. Yy, ktoś napisał, bo przecież te niki, niki, fiki, tak? Ktoś napisał, Schwarzenegger dwadzieścia dwa. Albo ktoś pisze żelazna łycha. Co to jest żelazna łycha? Przepraszam bardzo. I pisze, mam problem. Powtarzam, żadne anonimy. Napisz, ale z drugiej strony, proszę Państwa, tak już kończąc, żeby Was nie zamęczyć, nie zanudzić. Istnieje coś takiego w życiu jak telefon. Ja gwarantuję Państwu, że nawet anonim jak zadzwoni, to będzie musiał powiedzieć cokolwiek, chociaż dzień dobry, nazywam się, nie wiem, Żelazna Piącha i mam problem i może się dogadamy, ale napiszmy? Nie, zadzwońmy. Dlaczego się boimy dzwonić? Ktoś pisze jakiś, ktoś na przykład na, napisał, oczywiście potem się coś dzieje, ale pół życiorysu wywalił w tym swoim jakimś tam mailu, nie podpisał się i pyta się, co ja o tym myślę. Nic nie myślę. Proszę Państwa, zadzwońmy. To takie trudne? Myślę, że nie. I powiedzmy, dzień dobry, o, będę teraz jak pani w szkole. Dzieci, robimy to tak. Wybieramy numer, który jest na stronie, dzwonimy i mówimy tak, dzień dobry, yy, nazywam, mam na imię Tadeusz, yy, czy, zadzwoni, czy zadzwoniłem się do asystenta pana Marka Szwedowskiego? Yy, dziękuję, dobrze. Proszę pana, mam sprawę. Chciałem się dowiedzieć, bo widzi pan, ja prowadzę firmę i będę teraz robił duży zakup partii takich butów. Czy to mi pójdzie? Czy mogę się umówić z panem Markiem? Tylko że ja mieszkam, tak, ja mieszkam teraz w Amsterdamie. Czy jest możliwe mailowo? Proszę bardzo, nie ma sprawy. A nie ktoś pisze urywki, fragmenty. Proszę Państwa, dziękuję bardzo wszystkim za to, że jesteśmy. Świetnie, że się tak rozumiemy. Jeśli kogoś obraziłem, to przepraszam. E, piszmy, co uważamy, nie wulgaryzujmy. I cóż, do następnego usłyszenia i zobaczenia. Życzę Państwu wszystkiego dobrego, wypoczynku i zdrówka, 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 to najważniejsze. Jak to mówią, alleluja i do przodu.